Dzisiaj obchodzimy święto Chrztu Pańskiego. I kiedy czytamy Ewangelię, słyszymy, jak Jezus przyjmuje chrzest. I na końcu samej Ewangelii wypowiedziane są bardzo ważne słowa. Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Ja kiedy przeczytałam to zdanie, pomyślałam sobie, że mówi ono o ogromnej miłości i o tym, że Jezus jest wartościowy i że zostaje powołany. Chciałabym Cię dzisiaj zaprosić do tego, abyś napisał sobie na kartce swoje imię i obok datę chrztu. Jeśli jej nie znasz, to zapytaj rodziców, zapytaj babci. Na pewno ktoś będzie pamiętać, a jak nie, to poszukajcie razem. Kiedy miałeś swój chrzest? I zobacz, że właśnie poprzez ten chrzest stałeś się członkiem wspólnoty Kościoła. I że to, że masz tak na imię, a nie inaczej, też cię do czegoś powołuje. Zostałeś powołany. I fajnie, jakbyś wiedział, kto jest twoim patronem. Jaka jest historia twojego patrona. Co robił w życiu, kim był. I jeśli chciałbyś zrobić coś więcej, to zapytaj się swoich rodziców, dlaczego właśnie tak masz na imię, a nie inaczej. Jak to było? To są bardzo fajne, ale też ciekawe rzeczy. Jak to się stało? I w tym wszystkim jest Pan Bóg. To On cię powołuje. To On cię zaprosił do życia. Bo jesteś wartościowy, jesteś jedyny w swoim rodzaju i On cię bardzo mocno kocha. Powodzenia.